Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię, dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
O niepokalana nieba i ziemi Królowo, abym w Twoich niepokalanych i najmiłościwszych rękach stał się użytecznym narzędziem.
Struga krwi z twojego czoła spływa, dziecko moje jedyne. Jak powiedziane było, poniosłeś karę za cudzą winę. Nie zamykaj oczu, syneczku. Mama zaraz rozwiąże ci ręce i pójdziemy do domu powoli i nie spotka cię krzywda więcej. Nie zamykaj oczu. Patrz na mnie. Gwoździe wyrwę rękami gołymi, ciernie z włosów wyplotę ostrożnie, twarz obmyję łzami moimi. Nie zamykaj oczu. Pamiętam, ile szczęścia mi dałeś w Betlejem. Pierwszy krzyk twój mi jeszcze brzmi w uszach, a już słyszę ostatnie westchnienie. Nie zamykaj oczu, nie zamykaj. Już świta. Zła noc się skończyła, popatrz na mnie i powiedz. To się tylko nam wszystkim przyśniło. Czy twój ból zmieni czyjeś życie? Czy ta śmierć ruszy czyjeś sumienie? Czy ci wszyscy ludzie są dziś warci Twojego i mojego cierpienia? Ludzie tej ziemi, którzy będą, którzy byli i którzy teraz żyją, są warci miłości aż po krzyż. Każdy człowiek jest warty tej i takiej miłości. Warty jest takiej ceny, takiego odkupienia, bo to jest życie ludzkie. Dlatego na ten dialog ewangeliczny, który dziś czytamy, na te słowa Niepokalanej, oto ja, całe niebo czekało. Na słowa Maryi, oto ja, czekało całe stworzenie.
Stworzenie, które potrzebowało Jezusowego słowa, Jezusowego wykonało się. I dlatego też słowa napisane przez człowieka. Szkoda, że Maryja nie zrobiła aborcji. Taki napis namalowano na ścianie budynku w Gliwicach. Takie słowa wobec Niepokalanej, choć kalają tych, którzy je czynią, to były słowa, które uderzyły w całe niebo. Uderzyły w Królową Niebios. Czasami ktoś mówił, czy przy profanacji Eucharystii, czy wizerunku jasnogórskiego, czy nawet w tym momencie, że zostało obrażone nasze uczucia religijne. To jest drugorzędne, naprawdę drugorzędne. Została obrażona Maryja, został obrażony Jezus. I znowu ten ból miecza przeszywającego serce Niepokalanej. A takie uderzenie w matkę dla Jezusa to jest jak kolejne pchnięcie włócznią w serce Syna, który przecież dla człowieka już raz został dotkliwie zhańbiony, sponiewierany, zabity. Ktoś powie, że to jest mistyka, ale tak jest. Tajemnicze życie wieczne Boga to nie jest idea, w którą się wierzy albo się nie wierzy. To nie jest idea, która z racji dobrego wychowania czy jakiejś tolerancji domaga się szacunku.
Bóg to nie idea, Bóg to jest życie. Bóg to jest życie, które trwa. To jest miłość bardzo realna, którą można przyjąć albo odrzucić, uwielbić albo obrazić. Bo to jest żywa obecność Boga i to ona nas gromadzi na świętej wieczerzy. Żywa obecność Boga. I Maryja gromadzi nas przy swoim Synu, który był, który jest i który przychodzi. Dlatego dobrze, że jej figura niepokalanie poczętej Pani i tutaj aż pod niebo została wywyższona na waszej świątyni. Bo niepokalana Pani z Nazaretu to jest dar nieba i najpewniejsza droga do nieba. Niech ona górująca ponad waszym parafialnym wieczernikiem, gdzie gromadzicie się na świętej liturgii, przypomina wam, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. Nie ma nic niemożliwego. Skoro Pan Bóg mógł powołać do życia niepokalaną matkę, niepokalaną, wolną od grzechu, aby ziemskie życie Jezusa się dokonało na krzyżu i zmartwychwstało. I skoro Jezus począł się z dziewicy mocą miłości do człowieka, tak też mocą tej samej miłości Bóg zrodzony, umarły i zmartwychwstały mógł i ukrył się w kawałku chleba i kropli krwi, bo dla Boga nie ma nic niemożliwego. Miłość, która cię stworzyła, która cię odkupiła i która cię uświęca, jest nam dana. Ona się staje obecna.
Dla Boga nie ma nic niemożliwego. Oto ja. To musiało i wybrzmiało dzięki wielkiej łaskawości Boga, który powołał, wybrał Maryję, abyśmy mogli usłyszeć po tych słowach: oto ja, ja jestem, to jest moje ciało, to jest moja krew. Tajemnica niepokalanego poczęcia jest nierozłącznie złączona z tajemnicą Eucharystii. Mówiąc w dużym skrócie. A teraz w Eucharystii żywy i obecny Bóg w swoim ciele i w swojej krwi o strukturze chleba i wina przychodzi i czeka na Twoje oto ja, na Twoje amen. Eucharystia to jest dialog, w którym jest miejsce na Twoje oto ja i to jest bardzo ważne oto ja. Bo można mieć Jezusa na wyciągnięcie ręki, ale On nigdy nie będzie w zasięgu Twojego serca, jeżeli nie będzie tego oto ja. Ten dialog na wagę życia i śmierci ciągle trwa, tak jak trwa Eucharystia. I nie bójcie się, bo Eucharystia to jest Bóg z nami. Bóg z nami. I pamiętajcie szczególnie w tej świątyni wszystko z Niepokalaną. Ona uczy miłości Eucharystii. Przy Maryi, z Maryją i przez Maryję łatwiej człowiek mówi Bogu swoje tak, swoje oto ja. Człowiek złączony z sercem Maryi, stając przed sercem Jezusa, jest w stanie powiedzieć z całą mocą oto ja, z wiarą i nadzieją. Jeszcze coś bardzo ważnego, iż czasem człowiek traci tą młodzieńczą odwagę, aby mówić Bogu nie.
Kiedy jest zaprzyjaźniony z Maryją. Traci odwagę, aby mówić Bogu nie. Gdy będziecie tutaj przychodzić przed tabernakulum adoracyjne, które dzisiaj będzie poświęcone, pamiętajcie, że adoracja Jezusa to jest spotkanie. Spotkanie, w którym nieraz nie warto liczyć czas, nie warto za dużo mówić, a czasami warto nawet nic nie mówić, po to, żeby się spotkać. Adoracja to spotkanie zawsze na żywo. Zawsze na żywo. Z miłością, która jest nielimitowana. Nielimitowana i za darmo. I potrzeba nam takich spotkań z Jezusem, abyśmy mieli w sobie odwagę świętości. Odwagę świętości. Potrzeba nam takich spotkań z Jezusem, aby umieć potem powiedzieć w różnych okolicznościach życia: Jezu, ufam Tobie. Uwierzcie mi, bez adoracji człowiek nie umie zaufać Bogu. Nie dlatego, że nie chce, nie umie. Nieraz trzeba po prostu być. Nie wiem ile, nie wiem jak. Czasami sam nawet nie wiem, po co w tym momencie przychodzę. Ale wiem, że najważniejsze jest to, że przychodzę i że jestem. I On mi ofiaruje nie to, o co proszę, ale to, czego potrzebuję. I On wie, czego ja potrzebuję. On jest w, On jest w moim sercu. On je widzi, On je zna. Mówi, przyjdźcie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Nieraz trzeba przyjść i powiedzieć: Panie Jezu, nie wiem, czego potrzebuję. Nawet nie wiem, czego oczekuję. Nawet nie umiem i nie chcę już mówić o tym wszystkim, co we mnie jest, bo nie mam siły. Wiecie, co jest piękne? Że na adoracji nie muszę szukać słów, bo On wszystko wie. Nie muszę wymyślać modlitw, Nie muszę myśleć na tym, o co i jak powinienem prosić. On wszystko wie. I warto sobie zdać, może w tych okolicznościach życia łatwiej nam sobie to uświadomić. Ty możesz być na adoracji, nie musisz, nie masz możliwości, możesz być. To jest łaska, że możesz być wobec żywego Boga. I dziś potrzeba też modlitwy za ludzi młodych, którzy mają odwagę mówić Bogu nie. Nabrali odwagi, żeby mówić Ewangelii nie. I nabrali odwagi, żeby krzyżowi mówić nie. Bo ja wiem lepiej, co jest dobre. A potem już nie umieją inaczej. I nie dlatego, że nie chcą, nie umieją. Albo chcą inaczej, a nie mogą, bo stali się niewolnikami własnego wyboru. Niewolnikami. Proszę was też za modlitwę, o modlitwę za ruch czystych serc, który uczy człowieka wybierać czystą miłość i pomaga młodym ludziom w ponownym wyborze Chrystusa, bez lęku i bez strachu. Każdy człowiek posiada talent czystej miłości. Jest jeden talent, który jest wspólny nam wszystkim. Jesteśmy utalentowani w miłość. Jesteśmy utalentowani w kochanie. Ale ten talent y, może zostać zakopany w nieczystości, naprawdę zakopany. I nie tylko, że człowiek wtedy się nie rozwija w miłości, ale rozwija się w nieczystości i traci zdolność kochania. I staje się potem takim życiowym bankrutem, bo największym ubóstwem człowieka jest brak miłości. A to miłość wszystko znosi, wszystko przetrzyma i nigdy nie ustaje. Pamiętajmy, że życie drugiego człowieka, nawet krótkie, bardzo krótkie, dla nas niezrozumiałe, nieraz bardzo cierpiące, przeszyte jak mieczem czy włócznią, może nas poprowadzić drogą miłości, na którą Bóg nas zaprasza.
Trudna jest taka miłość, bywa bardzo trudna. Ale chodzi o to, żeby miłość się objawiła, aby miłość się znowu dokonała, aby często ta trudna, wręcz heroiczna miłość to nas odmieniła, to nas przemieniła, aby to nasze życie uczyniła innym. Nie znaczy łatwym, ale to też nie znaczy nieszczęśliwym, ale błogosławionym. I może się okazać, że to drugie życie może wyzwolić w nas takie pokłady miłości, które będą świadectwem, że Bóg jest miłością. Niezależnie od okoliczności, niezależnie od ofiary, jaką trzeba ponieść. A jak ktoś kiedyś stawia pytanie, czemu tak się poświęcasz, czemu żyjesz dla tej miłości, to wtedy wystarczy jedno słowo, bo tak kocha Bóg, który daje życie. I wy też się nie bójcie kochać. Szczególnie dziś nie popadajmy też w paniczny lęk. To miłość ma być kryterium życia. Lęk i strach nie może być kryterium życia, bo strach też odbiera życie. Bo strach sprawia, że człowiek jest sam w stanie sobie odebrać życie, a nawet pozbawić życia drugiego człowieka. Strach nie może być kryterium życia. Gdyby święty Maksymilian bardziej się bał niż kochał, to można byłoby powiedzieć, że mu życie odebrano, ale nie. Święty Maksymilian oddał życie, bo bardziej kochał niż się bał. Maksymilian może miał w sobie lęk, ale bardziej kochał. Zapewne dlatego też, kiedy przyszła do niego Maryja i pokazała mu dwie korony, białą czystości i koronę czerwoną męczeństwa, i spytała, którą koronę chce wybrać, on odpowiedział obie.
I powiedział swoje: oto ja. W imię miłości, nie w imię strachu. To kryterium, od którego uzależniał wybór i decyzję. Dzisiejsza Ewangelia też nas uczy, że miłość niezależnie od losów świata na zawsze pozostanie wyborem człowieka. Wyborem, który pociąga konsekwencje. Oto ja, służebnica Pańska. Całe życie zamknięte w kilku słowach. Nasze życie czasem się w tych kilku słowach nie mieści. I dlatego prosimy Boga o zmiłowanie. Maryja zrodziła nam słowo, w którym zmieści się każda ludzka historia, twoja i moja. Zrodziła nam Jezusa, który może nam udzielić odpustu i odpuścić nam wszystko, co nie mieści się w tych słowach. Oto ja. Pomódl się, Miriam, aby Twój Syn żył we mnie. Pomódl się, aby Jezus we mnie żył, by bóstwem Jezusa zajaśniał jak Ty. Amen.